Oto dynamiczne i zwięzłe wprowadzenie do wiadomości. Przełomowe informacje z Watykanu. Papież Franciszek po długiej hospitalizacji opuści szpital i powróci do Watykanu. Mimo początkowych obaw o jego zdrowie, stan papieża znacząco się poprawił. W najnowszym wydaniu podajemy datę wyjścia papieża oraz szczegóły dotyczące jego dalszego stanu zdrowia.
Kliknij suba po więcej ciekawych ploteczek.
Niesamowite wiadomości napłynęły do nas z Watykanu. Papież Franciszek, po niedawnej hospitalizacji, czuje się na tyle dobrze, że wkrótce opuści mury szpitala. Jeden z lekarzy z prestiżowej polikliniki Gemelli w Rzymie, gdzie przebywał, podał oficjalną datę jego wypisu. Wierni będą mieli okazję ponownie zobaczyć Ojca Świętego, a dokładne informacje wskazują, kiedy Franciszek wróci do Watykanu, co wywołuje wielką radość wśród katolików na całym świecie. Papież Franciszek spędził ponad miesiąc w uznanej na świecie poliklinice Gemelli. Na początku jego pobytu stwierdzono, że przyczyną hospitalizacji było podejrzenie obustronnego zapalenia płuc. Jednak z czasem lekarze ustalili bardziej złożoną diagnozę – polimikrobiologiczną infekcję dróg oddechowych. Watykan przez cały okres leczenia regularnie informował wiernych o stanie zdrowia Franciszka. Warto podkreślić, że początkowe wiadomości z Rzymu budziły niepokój. W wielu kręgach, zarówno wśród duchowieństwa, jak i laikatu, zaczęto spekulować, że mogą to być ostatnie dni obecnego papieża. Międzynarodowe agencje, takie jak Reuters, cytowały wypowiedzi wpływowych duchownych, w tym kardynała Timothy'ego Dolana, który wyrażał głębokie zaniepokojenie. Dolan posuwał się nawet do twierdzeń, że Franciszek jest na granicy życia i śmierci. Równocześnie pojawiło się wiele spekulacji dotyczących możliwej rezygnacji papieża, wzorowanych na decyzji jego poprzednika Benedykta XVI. Jednakże obecnie sytuacja uległa zmianie. Stan zdrowia papieża poprawił się na tyle, że może on opuścić szpital, co świadczy o skuteczności podjętej terapii. Już niedługo Franciszek powróci do Watykanu, co z pewnością będzie wielkim wydarzeniem dla Kościoła katolickiego. Lekarz podzielił się precyzyjnym terminem tego istotnego momentu, co wzbudza nadzieję i radość wśród wszystkich, którzy śledzili jego sytuację zdrowotną. Pod zdjęciem znajdziesz kontynuację artykułu. W ostatnich dniach Watykan niechętnie dzielił się informacjami dotyczącymi stanu zdrowia papieża. Warto zauważyć, że ostatnie oficjalne wieści na ten temat były raczej oszczędne. Jednak na początku marca po raz pierwszy wierni mogli obejrzeć nagranie z udziałem Franciszka. Ojciec Święty zapragnął wyrazić wdzięczność wszystkim osobom, które zwracały się do Boga z prośbą o jego powrót do zdrowia. Na filmie było widać, że wciąż zmagał się ze znacznymi trudnościami w oddychaniu, co znacznie ograniczało jego zdolność do swobodnego mówienia. Z serca dziękuję wam za modlitwy dotyczące mojego zdrowia, mówił papież, przerywając często wypowiedź, aby zaczerpnąć powietrza.
Niech Bóg was obdarzy swoją łaską, zwrócił się do zebranych. Należy zwrócić uwagę, że obecność na mszy tego dnia jest obowiązkowa, szczególnie w kontekście nadchodzącej Wielkanocy. Kilka dni później, w niedzielę 16 marca, odczytano rozważania papieża podczas modlitwy Anioł Pański. Franciszek przyznał wprost, że ten okres jest dla niego wyjątkowo trudny. Przechodzę czas próby i jednoczę się z wieloma braćmi i siostrami, którzy podobnie jak ja czują się teraz niezwykle słabi, pisał w swojej niedzielnej modlitwie. Wreszcie parę dni temu Watykan opublikował pierwsze zdjęcie, które głęboko poruszyło wszystkich. Na fotografii możemy zobaczyć, jak skoncentrowany na modlitwie i wyraźnie wyczerpany papież Franciszek siedzi na wózku inwalidzkim, pogrążony w modlitwie przed ołtarzem. To obraz, który mocno przemawia do serc wiernych na całym świecie. Z Polikliniki Gemelli dotarły do nas bardzo optymistyczne nowiny. Okazuje się, że papież Franciszek wkrótce opuści szpital, a to nie jedyna dobra wiadomość, ponieważ wierni będą mieli możliwość ponownego zobaczenia go. Jakie to będzie wydarzenie i w jakiej formie się odbędzie? Przedstawiamy Wam wszystkie szczegóły tej niezwykłej sytuacji. Najświeższe wiadomości dotyczące pobytu papieża Franciszka w rzymskim szpitalu napłynęły w sobotę, 22 marca 2025 roku. Informacji tej udzielił dr Sergio Alfieri, który opiekuje się papieżem. Powiedział on, że już następnego dnia Ojciec Święty opuści mury kliniki, by wrócić do Watykanu. Zaznaczył jednak, że papieżowi potrzebna będzie co najmniej dwumiesięczna rekonwalescencja, aby w pełni dojść do siebie po terapii. Mimo to stan zdrowia papieża jest stabilny już od 2 tygodni, co jest pocieszającą wiadomością dla wszystkich wiernych. Dr Sergio Alfieri poinformował światowe media, że papież Franciszek zostanie wypisany z kliniki Gemelli i powróci do domu Świętej Marty w Watykanie. Wiadomość ta z pewnością przynosi ulgę nie tylko samych Włochom, ale i całemu światu, który śledził stan zdrowia papieża. Tymczasem watykańskie źródła podają, że mimo poprawy zdrowia, papież musi ponownie nauczyć się mówić. Jest to wynik długotrwałej tlenoterapii, której był poddawany. Radosnym akcentem jest to, że w niedzielę, 23 marca 2025 roku, papież nie tylko opuści szpital, ale i pokaże się wiernym. To wydarzenie będzie miało miejsce podczas modlitwy Anioł Pański, kiedy papież ukaże się w oknie na 10. piętrze Polikliniki Gemelli. Wówczas wierni będą mogli zobaczyć głowę Kościoła katolickiego, a Franciszek pozdrowi wszystkich zgromadzonych i udzieli im swojego błogosławieństwa, zaspokajając oczekiwania wiernych, którzy niecierpliwie czekali na tę chwilę.
W niedzielę Ojciec Święty opuści mury szpitala, co z pewnością ucieszy wielu wiernych na całym świecie. Od przeszło 2 tygodni stan jego zdrowia pozostaje w miarę stabilny, dając nadzieję na pełne wyleczenie. Przed nim jednak jeszcze długa droga do odzyskania pełnej sprawności, gdyż lekarze zalecają co najmniej 2 miesiące rekonwalescencji. Oznacza to czas, w którym będzie musiał szczególnie dbać o siebie i unikać wszelkich obciążeń. Wierzymy jednak, że dzięki modlitwie oraz wsparciu duchowemu i medycznemu papież szybko powróci do swoich codziennych obowiązków. Czas odpoczynku może być okazją do refleksji nad jego posługą i rolą we współczesnym świecie, w którym jego słowa niosą szczególną wagę i przesłanie pokoju. Dbanie o zdrowie jest niezwykle istotne, aby pielgrzymować dalej przez międzynarodową arenę duchowych potrzeb. Niech ten okres będzie także inspiracją dla innych do troski o własne zdrowie, które jest kluczem do zdolności działania i służby innym ludziom.
Kliknij suba po więcej ciekawych ploteczek.